Hejka wszystkim!
Hejka wszystkim.
Dziś będziemy otwierać Taba squishy kapibara.
No, kapibarka.
Dobra, <clears throat> no to ja poczekaj, pierwsza przecinam. Ale to chyba się nie przecina. To się nie przecina, to tutaj trzeba.
Ja.
Dobra.
Mam już.
Też już mam, ale muszę to wyjąć.
Co?
Ja się twoją kapibara bawię.
To.
A ja tego nie umiem, bo
No jak nie umiesz?
ja nie umiem.
Muszę iść na kibel, wiesz?
Ała.
Nie pójdziesz ze mną?
Co?
Nic. <laughs>
O, ja będę to przecinać, bo ja już
Czemu?
Ale nie przecinamy tego.
umiem.
W ogóle zobaczymy, czy to się tak klei. Poczekajcie.
Ja nic nie bolałem.
Dobra, otwarte.
Nie muszę.
<gasps> Ej, klei się, klei się! Dobra, wyjmuję.
Ja też.
Ja jeśli mi się nie podoba, to idę tam.
Boże! Ej, ale... Ej, dobra, to się klei. Tak, właśnie.
No co?
I właśnie takiej szukałam.
Ja też.
Nie.
No przestań. Jechać nasz samochód czy nie?
Nie.
Ua.
Może nie wiem.
Tak wygląda. To właśnie też zjadłam. Tak wygląda.
Idziesz ze mną?
O, widzicie?
Hmm?
Taki żelek i mega się klei w ogóle.
Tak. Nie wiem.
Dobra. Więc jak oceniasz, Ines?
Fajne.
Ale jaką ocenę? Bo ja daję 10 na 10.
Ja też.
Też 10 na 10?
Podnieś mnie.
Mhm. Bo to fajne.
No. Dobra.
Ej, fajne.
No.
Bo ma tutaj takie wszystko.
Ona się w ogóle cała klei.
No właśnie.
Dobra. No to wszystko to. Pa, pa!